Dzisiaj zagłębimy się w temat głęboko istotny i wyzwanie dotykające fundamentów naszej wiary i moralności. Mówimy o siedmiu grzechach seksualnych potępionych przez Biblię. W tym wideo nie tylko zidentyfikujemy te grzechy, ale również zbadać ich konsekwencje dla naszego osobistego życia oraz jak możemy dążyć do wyzwolenia i przemiany w Chrystusie. Teraz przystąpmy do pierwszego grzechu, czyli zmysłowości, eksplorując zarówno jego biblijne znaczenie, jak i praktyczne sposoby jego zwalczania, korzystając z narracji, aby nasze zrozumienie było bardziej jasne i zastosowalne. Wyobraź sobie młodego chłopaka o imieniu Łukasz, który wychował się w chrześcijańskim domu i zawsze był nauczany o ważności biblijnych wartości. Jednak gdy rozpoczął studia na uniwersytecie, Łukasz znalazł się w środowisku pełnym nowych pokus i wpływów, które kwestionowały jego wiarę i wartości, zwłaszcza w dziedzinie seksualności. Łukasz poznał wielu ludzi, którzy w przeciwieństwie do jego wychowania nie widzieli problemu w podążaniu za natychmiastowymi popędami seksualnymi. Imprezy, przypadkowe spotkania i rozmowy pełne insynuacji stały się powszechne w jego kręgu społecznym. Zauważył, że granica między tym, co uważał za słuszne, a zachowaniem akceptowanym przez jego rówieśników, zaczynała się zacierać. Pewnej nocy, studiując kazanie na górze Jezusa, Łukasz natknął się na werset w Mateusza, rozdział piąty, werset dwadzieścia ósmy. Lecz ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na kobietę, aby jej pożądać, już się złamał w swoim sercu z nią cudzołożąc. Ten werset mocno go uderzył, skłaniając do refleksji nad tym, jak pozwolił na wtargnięcie nieczystych myśli do swojego umysłu, usprawiedliwiając je jako część społecznie akceptowalnej. Łukasz zaczął rozumieć, że zmysłowość nie polegała tylko na działaniach fizycznych, ale zaczynała się dużo wcześniej, w sercu i umyśle. Zdał sobie sprawę, że potrzebna jest mu fundamentalna zmiana w sposobie myślenia i działania. Postanowił więc zagłębić się w pisma Pawła, szczególnie w liście do Rzymian, rozdział dwunasty, werset drugi, który mówi: I nie dostosowujcie się do tego wieku, ale zmieniajcie się przez odnowienie waszego umysłu, abyście doświadczyli, jaka jest dobra, przyjemna i doskonała wola Boga. Motywowany tymi naukami, Łukasz zaczął wprowadzać praktyczne zmiany w swoim życiu. Ograniczył swój kontakt z mediami normalizującymi seksualność poza biblijnymi kontekstami, wybrał nieuczestniczenie w imprezach, na których wiedział, że będzie narażony na pokusy, i zaczął szukać towarzystwa osób, które podzielały jego wartości. Ponadto zwiększył czas poświęcony na studia biblijne i modlitwę, szukając prowadzenia i siły od Boga, aby zwyciężyć w codziennych pokusach. Łukasz znalazł także wsparcie w grupie studenckiego koła biblijnego na kampusie, gdzie dzielił się swoimi walkami i uczył się na podstawie doświadczeń innych.
Ta społeczność stała się fundamentalnym filarem jego podróży w utrzymaniu czystości, zapewniając odpowiedzialność i zachętę. Historia Łukasza pokazuje nam, że walka z żądzą jest ciągłym starciem, które wymaga stałej czujności nad naszymi myślami i działaniami. Biblia ostrzega nas, że powinniśmy uciekać od wszelkiej nierządu. Pierwszy list do Koryntian, rozdział szósty, werset osiemnasty. I strzec serca nade wszystko, bo z niego wychodzą źródła życia. Przysłów, rozdział czwarty, werset dwadzieścia trzy. Lekcja, którą uczymy się od Łukasza, jest cenna dla nas wszystkich. Stawienie czoła żądzy wymaga więcej niż tylko dobrych intencji. Wymaga głębokiej transformacji i stałego odnawiania umysłu zgodnie z wolą Bożą. To podróż wiary, dyscypliny i ciągłej zależności od boskiej łaski, zawsze pamiętając, że Bóg oferuje przebaczenie i siłę dla tych, którzy starają się prowadzić życie święte i czyste, zgodnie z Jego przykazaniami. Zrozumienie konserwatywnego chrześcijańskiego podejścia do homoseksualizmu wymaga ostrożnej analizy pewnych tekstów biblijnych i sposobu, w jaki były one interpretowane na przestrzeni historii chrześcijaństwa. Odkryjmy ten delikatny temat w sposób szanujący i przemyślany, starając się zrozumieć teologiczne podstawy, które podtrzymują tę perspektywę. Przede wszystkim ważne jest zauważenie, że Biblia w wielu miejscach porusza kwestię seksualności ludzkiej, ustalając ramy moralnie akceptowalnego i nieakceptowalnego zachowania. W ramach konserwatywnego chrześcijaństwa homoseksualizm jest postrzegany jako niezgodny z pierwotnym planem Boga dla ludzkości, jak opisano to w pismach. W Księdze Kapłańskiej, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty drugi, znajdujemy jedno z najczęściej cytowanych miejsc na ten temat. Nie będziesz obcował z mężczyzną tak, jak się obcuje z kobietą, to jest obrzydliwość. Ten werset jest częścią serii praw dawanych Izraelitom, które obejmowały zakazy wobec różnych praktyk seksualnych i rytuałów pogańskich z tamtego okresu. Dla wielu konserwatywnych teologów ten werset jest interpretowany jako wyraźne zakazanie aktywności seksualnej homoseksualnej. Inny często cytowany tekst to list do Rzymian, rozdział pierwszy, wersety dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem, gdzie apostoł Paweł opisuje zachowania, które widzi jako sprzeczne z ustaloną przez Boga naturalną porządkiem. Tekst mówi: przeto Bóg wydał ich na pastwę nieczystości, także ciała ich poniesione zostały przez nich same w tym, co jest dla nich niesławne. Bo one zamieniły prawdę Bożą w kłamstwo i oddały cześć i służyły stworzeniom zamiast Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen. Dlatego Bóg wydał ich na pastwę nikczemności, aby doznali ich ciała, ponieważ zamienili prawdę Bożą na kłamstwo i oddawali cześć i służyli stworzeniu raczej niż Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen. Dla wielu konserwatywnych chrześcijan Paweł wyraźnie identyfikuje i potępia stosunki homoseksualne. Jednakże kluczowe jest podjęcie tego tematu z rozumieniem, że biblijna interpretacja może znacząco się różnić między różnymi tradycjami i wspólnotami chrześcijańskimi.
Podczas gdy niektórzy interpretują te teksty jako jasne potępienia homoseksualizmu, inni argumentują, że te wersety należy rozumieć w ich konkretnych historycznych i kulturowych kontekstach, które znacząco różnią się od współczesnego kontekstu. W sercu perspektywy konserwatywnej leży przekonanie, że boski projekt D L A seksualności ludzkiej opiera się na komplementarności między mężczyzną a kobietą, przeznaczonym zarówno do prokreacji, jak i symbolicznego przedstawienia relacji między Chrystusem a Kościołem, jak to jest zbadane w Efezjanach pięć. Dla tych, którzy doświadczają przyciągania tej samej płci i starają się żyć zgodnie z konserwatywnymi zasadami chrześcijańskimi, wiele społeczności oferuje wsparcie i poradnictwo, kładąc nacisk na tożsamość w Chrystusie ponad wszelką inną tożsamość seksualną. Te społeczności podkreślają miłość, akceptację i współczucie, jednocześnie trzymając się swoich przekonań teologicznych. Rozmowa na temat tych kwestii może być wyzwaniem, ale jest ważna dla budowy mostów zrozumienia i wzajemnego szacunku. Podejście powinno zawsze być wykonane z łaską i prawdą, uznając godność każdej osoby jako obrazu Boga i poszukując w modlitwie i pismach wskazówek, aby żyć życiem odzwierciedlającym miłość i świętość Boga. Teraz porozmawiajmy o cudzołóstwie. Zrozumienie powagi cudzołóstwa z perspektywy biblijnej jest kluczowe dla zdrowia duchowego i emocjonalnego chrześcijan, zwłaszcza tych w związkach małżeńskich. Biblia nie tylko wyraźnie potępia cudzołóstwo, ale również szeroko omawia jego implikacje moralne, duchowe i społeczne. Zbadajmy ten temat szczegółowo, uwzględniając teologię, moralność i praktyki, które mogą chronić i leczyć związki dotknięte tym grzechem. Zakaz cudzołóstwa jest wyraźnie wyrażony w dziesięciu przykazaniach wymienionych w Księdze Wyjścia, rozdział dwudziesty, werset czternasty. Nie cudzołożysz. To przykazanie jest powtórzone w wielu innych miejscach Pism, pokazując jego wszechstronne znaczenie w tekstach świętych. W tradycji żydowsko-chrześcijańskiej cudzołóstwo jest rozumiane nie tylko jako przewinienie przeciwko małżonkowi, ale także przeciwko społeczności i przeciwko Bogu, który ustanowił małżeństwo jako święty przymierze. Jezus Chrystus podnosi zrozumienie cudzołóstwa w kazaniu na górze, wspomnianym wcześniej, wskazując, że nawet pożądanie pożądliwe stanowi cudzołóstwo serca. To odzwierciedla ideę, że wierność w małżeństwie nie jest tylko fizyczna, ale także mentalna i emocjonalna. W ten sposób czystość serca staje się ideałem, którego wyznawcy Chrystusa powinni dążyć. Historycznie cudzołóstwo było postrzegane jako poważne przestępstwo, często surowo karane w wielu społeczeństwach pod wpływem Biblii. To wynika z niezwykle wysokiej wartości, jaką się przypisuje rodzinie jako podstawowej jednostce społecznej. Akt cudzołóstwa może zakłócić strukturę rodzinną, prowadząc do negatywnych konsekwencji społecznych, takich jak konflikty między rodzinami i kwestie dziedziczenia. Duchowo cudzołóstwo jest postrzegane jako grzech, który tworzy przeszkodę między jednostką a Bogiem.
W kontekście życia modlitwy i wspólnoty z Bogiem, obecność niespowiedzianego i nieopuszczonego grzechu, takiego jak cudzołóstwo, może poważnie wpłynąć na relacje wiernego z Bogiem. W psychologii chrześcijańskiej pokutę i wyznanie uznaje się za kluczowe kroki w przywracaniu tej wspólnoty. Emocjonalnie wpływ cudzołóstwa jest niszczący. Podkopywa on zaufanie, które stanowi podstawę każdego małżeństwa. Odkryta zdrada może prowadzić do długiego procesu bólu, gniewu, urazy i często do rozwodu. Jednakże Biblia również mówi o przebaczeniu i odbudowie. Przejścia takie jak historia Ozeasza, który jest przez Boga pouczony, aby przebaczyć i przywrócić swoje małżeństwo z żoną cudzołożnicą, ilustrują możliwość odkupienia i uzdrowienia, nawet w najbardziej bolesnych sytuacjach. Zapobieganie cudzołóstwu wymaga aktywnego zaangażowania w przejrzystość i integralność w małżeństwie. Praktyczne kroki mogą obejmować wyznaczanie jasnych granic z płcią przeciwną, poświęcenie czasu na jakość wspólnie spędzanego czasu jako para oraz zachowanie otwartej i uczciwej komunikacji na temat potrzeb i obaw. Dla par stojących w obliczu rzeczywistości cudzołóstwa uzdrowienie jest możliwe, ale często wymaga czasu, cierpliwości i profesjonalnej pomocy. Terapia małżeńska preferowana pod kątem szanującym ich wartości duchowe może być kluczowa. Dodatkowo wsparcie ze strony wspólnoty wiary może dostarczyć niezbędnego wsparcia i odpowiedzialności w procesie odbudowy. W zakończeniu cudzołóstwo jest tematem złożonym i nacechowanym głębokim znaczeniem zarówno D L A jednostki, jak i D L A społeczności. Biblijne podejście do cudzołóstwa, które zarówno podkreśla powagę grzechu, jak i możliwość przebaczenia i odbudowy, oferuje zrównoważoną perspektywę, która dąży do zachowania świętości małżeństwa, jednocześnie uznając ludzką zdolność do błędu i potrzebę współczucia. Zrozumienie cudzołóstwa w ramach teologicznego kontekstu chrześcijańskiego jest kwestią, która rozwija się poprzez analizę Pisma Świętego i zrozumienie, w jaki sposób to zachowanie wpływa nie tylko na jednostkę, ale także na całą wspólnotę wiary. Tradycyjnie cudzołóstwo jest definiowane jako wszelka aktywność seksualna praktykowana poza granicami małżeństwa. Pojęcie to jest szerokie i obejmuje zarówno stosunki seksualne przedmałżeńskie, jak i inne formy bliskości fizycznej niesankcjonowane przez małżeństwo. W Piśmie Świętym znajdujemy wiele fragmentów, które bezpośrednio poruszają kwestię cudzołóstwa. Jednym z najbardziej bezpośrednich jest w pierwszym liście do Koryntian, rozdział szósty, wersety osiemnaście do dwudziestego, gdzie apostoł Paweł ostrzega Koryntian, aby uciekać od cudzołóstwa. Paweł argumentuje, że w przeciwieństwie do innych grzechów, cudzołóstwo jest grzechem przeciw ciału samego, które jest świątynią Ducha Świętego. Podkreśla znaczenie oddawania czci Bogu ciałem, ponownie podkreślając, że chrześcijanie zostali kupieni za cenę, jaką było poświęcenie Chrystusa i dlatego też powinni uwielbiać Boga w swoich czynach cielesnych. Teologia chrześcijańska potępia cudzołóstwo głównie dlatego, że przeczy ono pismom, które promują świętość i czystość.
Seks jest postrzegany jako boski dar przeznaczony do korzystania w ramach małżeństwa. To ograniczenie nie jest tylko arbitralną normą, ale przykazaniem mającym na celu ochronę jednostek i społeczeństwa przed negatywnymi konsekwencjami emocjonalnymi i duchowymi, jakie za sobą niesie seksualna intymność poza małżeństwem. Ponadto małżeństwo jest uważane za instytucję świętą, pakt zawarty przed Bogiem, który odzwierciedla związek między Chrystusem a Kościołem. Dlatego też każdy akt seksualny poza tym kontekstem jest postrzegany jako naruszenie tego świętego paktu. Fornikacja jest często dyskutowana wraz z jej destrukcyjnymi skutkami. Emocjonalnie, intymność seksualna poza małżeństwem często prowadzi do uczucia winy, smutku i zerwania zaufania, co może być niszczące. Relacje oparte lub przesiąknięte fornikacją często cierpią na niestabilność, ponieważ brakuje im zaangażowania i bezpieczeństwa, które zapewnia małżeństwo. Fornikacja niesie również implikacje duchowe, tworząc barierę między jednostką a Bogiem, zakłócając duchową komunię i wzrost wiary. Kościół, zajmując się kwestią fornikacji, nie tylko stara się nauczyć i podkreślić znaczenie czystości seksualnej, ale także oferować odnowę i uzdrowienie dla tych, którzy ucierpieli z powodu tych wyborów. Wiele wspólnot chrześcijańskich oferuje doradztwo, wsparcie duchowe i programy rekonwalescencji, aby pomóc jednostkom pokonać konsekwencje fornikacji i ponownie odkryć radość życia zgodnie z zasadami biblijnymi. W związku z tym zrozumienie fornikacji w ramach teologii chrześcijańskiej oznacza zrozumienie wezwania do czystości, nie tylko jako reguły, ale jako wyrazu miłości i szacunku zarówno dla siebie, jak i dla innych, a przede wszystkim dla Boga. Jest to zaproszenie do życia w sposób, który odzwierciedla świętość i miłość Boga, chroniąc duchowe, emocjonalne i fizyczne dobro wszystkich zaangażowanych. Masturbacja, chociaż nie jest wprost wspomniana w Biblii, często jest klasyfikowana jako grzeszna w wielu kręgach chrześcijańskich. Ta perspektywa w dużej mierze opiera się na powiązaniu masturbacji z pożądaniem, warunkiem jednoznacznie potępianym w pismach. Aby zgłębić ten temat, istotne jest zrozumienie perspektywy teologicznej na temat pożądania i jego związku z praktyką masturbacji, jak również rozważenie szerszego kontekstu biblijnego na temat seksualności i moralności. W ramach tradycji chrześcijańskiej seksualność jest postrzegana jako boski dar, przeznaczony do doświadczenia w ramach małżeństwa między mężczyzną a kobietą. Ta perspektywa jest wspierana przez wiele fragmentów, które omawiają znaczenie czystości seksualnej i małżeństwa, takich jak w list do Hebrajczyków, rozdział trzynasty, werset czwarty, który ostrzega, że małżeństwo powinno być honorowane przez wszystkich, a łoże małżeńskie zachowane czyste. Paweł w pierwszym liście do Koryntian również dyskutuje o roli małżeństwa w zapewnieniu odpowiedniego kontekstu dla wyrażania seksualności, sugerując, że małżeństwo stanowi zabezpieczenie przed namiętnością. Pożądanie, z drugiej strony, często jest dyskutowane w kontekście niekontrolowanych pragnień, które prowadzą osobę do działania w sposób niemoralny. Szczególnie wymowne jest Mateusza, rozdział piąty, werset dwudziesty ósmy, gdzie Jezus rozwija koncepcję cudzołóstwa, aby obejmować nie tylko fizyczny czyn, ale także pożądanie w sercu. Sugeruje to, że świętość seksualna obejmuje więcej niż zachowanie, obejmuje także nasze myśli i wewnętrzne intencje. Troska o masturbację w wielu kontekstach chrześcijańskich wynika z idei, że ten akt jest niemal nieodłączny od pożądania. Często masturbacja towarzyszy fantazjom seksualnym lub konsumpcji pornografii, które wyraźnie kształtują postawę obiektyfikacji i niekontrolowanego pragnienia, sprzeczne z nakazami czystości mentalnej i fizycznej. Ponadto ten akt jest postrzegany jako wyraz samouwielbienia, który priorytetowo traktuje osobistą przyjemność kosztem wyrażenia seksualności w kontekście relacyjnym i zaangażowanym, jak to nakreśla kontekst małżeński. Masturbacja jest również dyskutowana w kontekście jej implikacji duchowych i emocjonalnych. Duchowo może stworzyć barierę między jednostką a Bogiem, ponieważ wiąże się z zachowaniami, które mogą stać się obsesyjne lub kompulsywne, podkopując samoobserwację, owoc ducha wymieniony w Galatach. Emocjonalnie może prowadzić do poczucia winy i wstydu, zwłaszcza jeśli osoba uważa, że narusza swoje własne standardy moralne i duchowe. W kontekście duszpasterskim wyzwanie polega na podejściu do masturbacji nie z osądem, lecz z zrozumieniem i wsparciem. Wiele kościołów i organizacji chrześcijańskich oferuje doradztwo i programy odzyskiwania, które pomagają jednostkom zrozumieć i zmodyfikować zachowania uważane za szkodliwe dla ich zdrowia duchowego. Te programy często koncentrują się nie tylko na wstrzemięźliwości od pewnych praktyk, ale także na rozwijaniu głębszej i satysfakcjonującej relacji z Bogiem, co uważa się za istotne dla prawdziwego uzdrowienia i zmiany. Dlatego też kwestia masturbacji w kręgach chrześcijańskich jest złożona i wieloaspektowa. Obejmuje ona przecięcie doktryny biblijnej, etyki osobistej oraz zdrowia duchowego i emocjonalnego. Podejście do tego tematu powinno zawsze dążyć do zrównoważenia prawdy biblijnej z miłością i miłosierdziem, z uznaniem, że każda jednostka staje przed unikalnymi wyzwaniami, a każda podróż ku świętości jest osobista i jedyna w swoim rodzaju.
Zrozumienie i kierownictwo miłości mogą pomóc wierzącym w nawigowaniu przez te delikatne kwestie w sposób, który oddaje cześć Bogu i promuje wzrost oraz zdrowie duchowe. Prostytucja jest tematem złożonym i często delikatnym do poruszenia w ramach teologii chrześcijańskiej, nie tylko ze względu na jej bezpośredni wpływ na osoby zaangażowane, ale także na szerokie konsekwencje, jakie może mieć dla społeczności i społeczeństwa jako całości. Pozwól nam zbadać, jak Biblia podchodzi do tego tematu i dlaczego uważa się ją za praktykę zakazaną i potępianą w wielu kontekstach religijnych. Biblia zawiera wiele fragmentów, które potępiają prostytucję, podkreślając jej negatywne skutki zarówno dla jednostek, jak i dla społeczności. W Starym Testamencie prawo dane Mojżeszowi było jasne w zakazie prostytucji. Księga Kapłańska dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć nakazuje: nie zbezcześćcie córki swojej, by była nierządnicą, aby ziemia nie stała się pełna przestępstwa. Ten werset nie tylko potępia praktykę prostytucji, ale także łączy niemoralność seksualną z deprawacją ziemi, wskazując, jak nieuporządkowane zachowania seksualne mogą wpływać na społeczeństwo jako całość. W Nowym Testamencie kwestia prostytucji jest również omawiana, szczególnie w kontekstach, które dyskutują o niemoralności. W pierwszym liście do Koryntian Paweł mówi o niezgodności łączenia ciała, które jest członkiem Chrystusa, z prostytutką. Argumentuje, że ciała chrześcijan są świątyniami Ducha Świętego i że należy je zachować w czystości i świętości, z dala od nieczystości seksualnych. Prostytucja jest często postrzegana jako degradacja boskiego daru seksualności. Redukuje akt seksualny do transakcji handlowej, pozbawiając go jego duchowego i relacyjnego znaczenia, które według Biblii powinno być wyrażane w ramach małżeństwa. Taka praktyka może prowadzić do deprecjacji seksu i ciała ludzkiego, traktując oba jako towary, a nie jako święte wyrazy stworzenia Boga. Ponadto prostytucja może mieć druzgocący wpływ na moralność osobistą. Często wiąże się z innymi grzechami, takimi jak kłamstwo, oszustwo i manipulacja. Praktyka ta może ogłuszyć moralne sumienie jednostki, prowadząc ją do innych zachowań destrukcyjnych i stopniowego oddalania się od dróg Bożych. Z perspektywy społeczności prostytucja może przyczyniać się do degradacji społecznej, promując rozpad rodzin i zwiększając występowanie chorób przenoszonych drogą płciową. Ponadto często wiąże się z wyzyskiem i nadużyciami, gdy jednostki są zmuszane do prostytucji wbrew ich woli, co stanowi poważne naruszenie sprawiedliwości i godności ludzkiej. W ramach teologii chrześcijańskiej odpowiedź na prostytucję nie ogranicza się jedynie do potępienia. Istnieje także silny element odkupienia i odnowy.
Jezus Chrystus podczas swojego posługiwania spotykał się z prostytutkami i innymi marginalizowanymi osobami z współczuciem i miłosierdziem, oferując im nową szansę na odkupienie. Spotkanie Jezusa z Samarytanką w Księdze Jana czwartej i jego obrona kobiety przyłapanej na cudzołóstwie w Księdze Jana ósmej są potężnymi przykładami tego, jak Ewangelia jest także przesłaniem nadziei dla tych, którzy są zaangażowani w praktyki prostytucji. Kościół jest wezwany do bycia miejscem przyjęcia i uzdrowienia, gdzie ci, którzy zostali dotknięci prostytucją, mogą znaleźć wspólnotę, która pomoże im odzyskać swoją tożsamość i godność. Obejmuje to zarówno pracę duchową poprzez modlitwę i dyscyplinę, jak i praktyczne wsparcie, takie jak doradztwo i pomoc w znalezieniu alternatywnych miejsc pracy i mieszkania. Ogólnie rzecz biorąc, podczas gdy Biblia potępia prostytucję ze względu na jej destrukcyjny wpływ zarówno na jednostkę, jak i społeczeństwo, chrześcijaństwo również oferuje przesłanie odkupienia. Rozpoznając zarówno powagę grzechu, jak i możliwość odnowy, chrześcijanie są wezwani do reagowania na te kwestie kombinacją moralnej prawdy i ewangelicznej miłosierdzia, zawsze wskazując na możliwą transformację poprzez Chrystusa. Incest, czyli stosunek seksualny między bliskimi członkami rodziny, jest tematem traktowanym z dużą powagą w teologii chrześcijańskiej i jest wyraźnie zakazany w pismach ze względu na jego głęboko negatywne konsekwencje, zarówno fizyczne, jak i duchowe. Biblia nie tylko szczegółowo opisuje konkretne zakazy dotyczące incestu, ale także podkreśla świętość rodziny i czystość relacji, które powinny istnieć w jej obrębie. Potępienie incestu można znaleźć w sposób jasny w Księdze Kapłańskiej, gdzie szereg praw szczegółowo opisuje relacje rodzinne uznane za nieodpowiednie do małżeństwa lub stosunków seksualnych. Te prawa nie są arbitralne. Odzwierciedlają one znaczenie struktury rodzinnej w kulturze i prawie żydowskim, służąc zarówno do ochrony integralności rodziny, jak i zapewnienia zdrowia i dobrobytu ich społeczności. Ponadto z duchowego punktu widzenia te zakazy pomagają zachować czystość ludu, który został powołany do reprezentowania Boga między narodami. Incest jest postrzegany jako zniekształcenie boskiego obrazu w seksualności ludzkiej. Zgodnie z wiarą chrześcijańską, każdy człowiek jest stworzony na obraz Boży, a stosunki seksualne są dawane jako sposób wyrażania miłości, wierności i partnerstwa w bezpiecznym i świętym więzie małżeńskiej. Kiedy ten akt zostaje sperwersowany poprzez incest, degraduje on nie tylko osoby zaangażowane, ale także samą instytucję małżeństwa, która jest uważana za świętą. Fizycznie incest niesie ze sobą znaczne ryzyko deformacji genetycznych i problemów zdrowotnych wynikających z pokrewieństwa. Te zmartwienia biologiczne są towarzyszone przez głębokie kwestie psychologiczne i emocjonalne, takie jak traumy i zaburzenia psychiczne, które często dotykają tych, którzy byli poddani lub wystawieni na relacje incestualne.
Takie relacje naruszają naturalne granice ustalone w celu ochrony i zdrowego rozwoju jednostki w obrębie rodziny. Duchowo, incest jest szczególnie potępiany, ponieważ łamie on święte więzy, które mają zapewnić bezpieczeństwo i odżywienie. Rodzina jest zaprojektowana, aby być przestrzenią wzrostu, nauki i wsparcia emocjonalnego. Kiedy te granice są przekroczone, rodzinne otoczenie przestaje być bezpiecznym schronieniem, zamieniając się w pole minowe manipulacji i nadużyć, zniekształcając tym samym obraz miłości i opieki, który powinien być jej przykładem. W biblijnej narracji historie związane z incestem często kończą się w tragedii i zdeprawowanym moralnie, podkreślając ostrzeżenia przed takimi praktykami. Na przykład sprawa Lota i jego córek, chociaż występuje w kontekście desperacji i zniszczenia, jest wyraźnie przedstawiona z negatywnym wydźwiękiem, ilustrując wyniszczające konsekwencje incestu dla rodziny i przyszłych pokoleń. W ramach społeczności chrześcijańskich incest jest traktowany z surowym upomnieniem pastoralnym, ale także z wezwaniem do nawrócenia i uzdrowienia. Kościół często staje się miejscem, gdzie ofiary kazirodztwa mogą znaleźć bezpieczną przestrzeń do otrzymywania opieki, poradnictwa i odbudowy. Liderzy są wezwani do radzenia sobie z tymi sytuacjami z dużą wrażliwością i współczuciem, pomagając zaangażowanym w przezwyciężaniu traumy i przywracaniu swojego życia w świetle biblijnych zasad odkupienia i przebaczenia. Podsumowując, kazirodztwo jest jednoznacznie potępione w kontekście chrześcijańskim nie tylko ze względu na jego implikacje fizyczne i emocjonalne, ale także ze względu na jego zdolność do podkopywania moralnych i duchowych fundamentów rodziny i społeczeństwa. Biblia używa tych zakazów, aby nauczyć o niezbędnych granicach chroniących godność i świętość rodziny, odzwierciedlając troskę Boga o dobrostan i duchowe zdrowie swojego ludu. Doszliśmy do końca naszego dzisiejszego nagrania, w którym dogłębnie przeanalizowaliśmy siedem grzechów płciowych potępionych przez Biblię i ich implikacje dla naszego życia. Mam nadzieję, że ta dyskusja była pouczająca i pomoże nam każdemu zastanowić się nad naszymi własnymi działaniami i dążyć do życia bardziej zgodnego z naukami Chrystusa. Jeśli uważasz, że to nagranie było dla ciebie użyteczne i pouczające, proszę, zostaw swój like, ponieważ naprawdę pomaga to w dotarciu tego treści. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, zapraszam cię do subskrybowania już teraz. Subskrybując nie tylko wspierasz naszą pracę, ale także zapewnisz, że nie przegapisz żadnych naszych przyszłych nagrań, które są tworzone, aby pomóc ci rosnąć w wierze i zrozumieniu. Nie zapomnij również zostawić swojego komentarza poniżej, dzieląc się swoimi refleksjami lub pytaniami na temat omawianej tematyki. Uwielbiamy widzieć interakcje i wspólne uczenie się społeczności. Twoje zaangażowanie jest dla nas bardzo ważne. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich obficie.